Perfect ball toss, wonderfully timed. Renkia was sneaking in and gets the right keel with the gangster slap.
Raz, dwa, trzy!
Cześć, tu Coach Red. W dzisiejszym odcinku chciałbym przekonać nauczycieli i trenerów do uprawiania koszykówki trzy na trzy przez dzieci i młodzież z perspektywy dbania o ich zdrowie oraz rozwój umiejętności i predyspozycji indywidualnych. Koszykówka trzy na trzy to konkurencja, podczas której organizm wykonuje pracę o wysokiej intensywności. Badania przeprowadzone przed Igrzyskami Olimpijskimi pokazują, że wysiłek podczas gry można porównać do treningu High Intensity Interval Training, czyli w skrócie H I I T. Polega on na powtarzającej się intensywnej pracy w krótkich przedziałach czasowych. Jest to znakomita forma aktywności dla dzieci i młodzieży, bo podczas jednej lekcji wychowania fizycznego możemy osiągnąć wysiłek większy od długotrwałego o niższej intensywności, czyli na przykład biegów dystansowych lub w przypadku gier zespołowych gry w siatkówkę. Uzyskane wyższe tętno pobudza przemiany metaboliczne w organizmie. Wiele osób w naszym społeczeństwie ma obecnie problemy z nadwagą. Uprawiając trzy na trzy w krótszym okresie czasu można spalić większą liczbę kalorii niż przy długotrwałym wysiłku o niskiej intensywności. Przypomnę najważniejsze aspekty, na jakie odpowiednio zaplanowany i dobrany wysiłek wpływa pozytywnie nie tylko na młodego człowieka. Poprawienie wydolności układu krążenia, wydzielanie hormonów odpowiedzialnych za budowanie mocniejszego kośćca oraz poprawiających samopoczucie, odżywienie i poprawienie ukrwienia mózgu, redukcję napięcia oraz stresu, odporność organizmu, zapobieganie lub pomoc w walce z różnymi chorobami. Dodatkowym plusem koszykówki trzy na trzy jest fakt, że można ją uprawiać cały rok. Turnieje w okresie wakacyjnym organizowane są na świeżym powietrzu, co ma istotny wpływ na przeciwdziałanie pandemii COVID dziewiętnaście. Trenerzy. Grając w koszykówkę trzy na trzy, zawodnik ma większe szanse na naukę podejmowania decyzji mając piłkę w ręku, bez względu na to, jaki poziom koszykarski prezentuje. W koszykówce pięć na pięć zawodnicy, którzy są w dalszej rotacji lub poza nią, takich okazji mają znacznie mniej. Zdarza się, że zawodnik nie otrzymuje szans do pokazania swoich umiejętności podczas meczu, a gdy dostaje taką, przez stres może jej nie wykorzystać. Krótszy czas na wykonanie akcji w ataku powoduje, że zawodnik musi podejmować decyzję szybciej. Za popełnienie złej decyzji nie zostanie zmieniony przez trenera i będzie miał szybko okazję na zrehabilitowanie się w kolejnych akcjach w obronie czy ataku. Każdy kontakt z piłką jest dla młodego zawodnika nieoceniony i nieważne, czy są to ruchy wykonywane przy użyciu kozła, czy podania, czy ruchu bez piłki, aby uwolnić kolegę z drużyny. trzy na trzy ze względu na mniejszą liczbę zawodników w obronie jest łatwiej o zdobywanie punktów, a co za tym idzie, łatwiej zbudować pewność siebie i wiarę w swoje umiejętności. Osobiście nie spotkałem się z negatywnymi opiniami trenerów, którzy wprowadzili koszykówkę trzy na trzy u siebie w klubie.
Zawodnicy rozwijają się indywidualnie i większa liczba ma okazję do gry w meczu. Nie oznacza to, że każdy musi się z tym zgadzać, ale bez podjęcia próby ciężko jest przekonać się do czegokolwiek. Zawodnicy grający w trzy na trzy sami mówią o tym, że trzy na trzy to świetna forma przygotowania do sezonu pięć na pięć. Tym stwierdzeniem zakończę kolejny odcinek z cyklu Między blokami.